Witam w pierwszej naszej notce w postaci wideo, zapowiedzianą dwa tygodnie temu.
Okej, na razie.
I zacznijmy od tego, czym jest S E O. No bo część osób wie, większość osób tego nie wie, więc dobrze będzie to nam wyjaśnić. Po pierwsze, S E O dzielimy na to, które ma miejsce na naszej stronie internetowej i to, które jest poza naszą stroną internetową. Zasadniczo S E O jako skrót oznacza Search Engine Optimization, czyli optymalizacja pod kątem wyszukiwarek internetowych, czyli jest to klasyczne, dobre, tradycyjne pozycjonowanie. Czyli jak wysoko jesteśmy w rankingu Google'a czy Binga. Bingiem nie będziemy się zajmować, posiada całe trzy procent w Polsce, troszkę malutko. Tak więc ogólnie S E O jest to wszystkie działania, które służą podniesieniu naszej pozycji w rankingu Google'a i dzisiaj skupimy się na tych, które robimy na naszej stronie internetowej. Rzecz pierwsza i najważniejsza, metatagi. Ponieważ nawet szybko wczytująca się strona internetowa z totalnym bałaganem i łamaniem zasad nadawanych przez Google'a wobec metatagów zostanie ukarana.
Yy,
Metatagi posiadamy trzy.
Okej,
Title, czyli tytuł strony, który widzimy w pasku na samej górze albo w zakładce, jeśli mamy przeglądarkę z kilkoma zakładkami, jak Firefox czy Chrome.
Mają wiesz,
Do tego description, czyli krótki opis strony, który się wyświetla w wynikach wyszukiwania, który ma kluczowe znaczenie nie tyle dla pajączków, które ściągają wszystko z naszej strony dla wyszukiwarki, ile dla użytkownika.
strzałkę
Po prostu często sam link w sobie nie mówi mi nic sensownego i muszę przeczytać, co jest na tej stronie. Do tego jest jeszcze keywords, czyli frazy, które teoretycznie są szczytywane i teoretycznie działają. W praktyce mniej więcej mówią pajączkom z wyszukiwarki, co mniej więcej może być na tej stronie, aczkolwiek zdarzają się strony, które w ogóle nie posiadają keywords, a wiszą całkiem wysoko. Ale o takich ciekawostkach, na przykład strony, które łamią wszystkie możliwe zasady, a i tak są na pierwszej pozycji, nie da się ich ruszyć, opowiem kiedy indziej.
ale, ale,
Dalszym współczynnikiem na stronie jest wspomniany już czas wczytywania się. Paradoksalnie większość osób o tym nie pamięta, ale im szybciej strona się wczytuje, tym szybciej jest indeksowana. Całkiem proste. I dzięki temu możemy mieć ją zaindeksowaną więcej razy, dzięki czemu jest jakby świeższa kopia w wynikach i dzięki temu idziemy też do góry. Następną rzeczą jest odpowiednia współczynnik treści do kodu strony. To jest dosyć duże pole do dyskusji. Tutaj się pewnie wiele osób ze mną nie zgodzi, że bez treści strona poleci.
Tak, tak.
Dla wyszukiwarki to będzie po prostu pusta kartka papieru, na której nic absolutnie nie ma, więc nie ma sensu promować tej strony czy umieszczać wysoko w wynikach wyszukiwania.
Tak, tak, tak. No
I ona po prostu poleci totalnie w ek.
No, to ile
Znowu nadmiar tekstu, czyli wrzucenie przykładowo czterech czy pięciu rozdziałów pana Tadeusza, ksiąg pana Tadeusza hurtem na stronę, da nam tyle, że będzie ona totalnie przesycona według wyszukiwarki treścią i dostaniemy po prostu znowu blaszkę w tył głowy, jak to mawiam znajomy. Kolejnym czynnikiem, który jest na stronie, jest ustawienie znaczników alt dla wszystkich obrazków. Pajączki Google'a i innych wyszukiwarek są ślepe, przyjmijmy, że są ślepe na potrzeby tego przykładu, i nie są w stanie wczytać zdjęcia jako takiego. Nie wiedzą, co jest na zdjęciu. Dlatego trzeba dać opis zdjęcia. Poza tym część osób nie korzysta, ponieważ ma wyjątkowo wolne łącze albo po prostu nie może, albo nie lubi, z wyświetlania grafiki w, na stronach. Wtedy alt wyświetla się zamiast grafiki, co pomaga użytkownikowi. Następną rzeczą, o której należy pamiętać, jest ustawienie znaczników, też nagłówków H jeden i H dwa. Kolejnych. Raz, strona wygląda estetycznie. Ma nagłówek i znaczniki jakby podrozdziałów, jeżeli wrócimy do strony jako książki. Następna rzecz, która dzięki temu jest brana, to niekoniecznie jest to sczytywane jako sczytywane, ale jest brane pod kątem jako optymalizacja strony, tu też jako ustawienie strony przyjaznej użytkownikowi, ponieważ polityka Google'a bazuje głównie na tym, że strony mają być przyjazne użytkownikom. Cały potężny, wielki, koszmarny algorytm, który wszyscy bardzo mocno kochamy, idzie w tym kierunku i powoduje to, że nawet jeśli coś nie jest sczytywane wprost, to jest jednym z współczynników, które są brane niejako przy okazji i wyniki używania tego są wprost widoczne w postaci pozycji. Kolejna rzecz, która ma znaczenie na stronie, jest używanie odpowiedniego języka, odpowiednich słów kluczowych, nie wrzucanych jak w latach dziewięćdziesiątych czy pod koniec lat dziewięćdziesiątych czy na początku roku dwutysięcznego w postaci wielkich połaci słów kluczy umiejscowionych gdzieś tam pod czymś, bo kończyło się to w jeden sposób. Znaczy, kiedyś to pomagało, teraz kończy się to w jeden sposób, że się leci na łeb, na szyję albo dostaje się bana od Google'a. I tutaj już zahaczamy o jedną rzecz, której nie wolno robić na stronie, czyli cloaking, czyli chowanie przykładowo pod zdjęciem tekstu tylko dla robocików, ponieważ Google prędzej czy później odkryje tą niecną praktykę i prędzej jak później wlepi nam karę. Google bardzo lubi wlepiać kary i się nie, nie szczędzi ich nikomu. Kolejną rzeczą, którą dobrze jest zrobić, to jest ustawić sobie, żeby wersja z W W W lub bez W W W wczytywała się i ustawić przekierowanie trzysta jeden na wszystkie możliwe domeny. Żeby nie było tak, że pół strony jest na W W W, drugie pół jest bez W W W, a według Google'a mamy dwie identyczne kopie strony wrzucone w celu sztucznego pompowania ilości podstron, za co, jak się domyślacie, jest kara.
Wujek Google ma ciężką rękę. Kolejną rzecz, jesteśmy już przy takich rzeczach stricte technicznych, to jest odpowiednie zrobienie sitemap. Jest to dosyć proste poprzez generator, czyli danie robocikom jakby planu naszej strony, żeby się nie pogubiły i szczytały wszystko, co mają szczytać. Nie zawsze wszystko muszą szczytywać. A kolejną rzeczą, którą należy zrobić, jest odpowiednie zlinkowanie stron, tak żeby żadna ze stron nie wisiała sobie sama w przestrzeni bez żadnych linków do wklepywania kodów w wyszukiwarce, bo jest to bardzo zły pomysł pod względem optymalizacyjnym. I druga rzecz, żeby linki nie prowadziły do stron, które już nie istnieją, ponieważ jeżeli jestem na stronie, klikam sobie w menu przykładowo w referencję i wyświetla mi się czterysta cztery, nie ma takiej strony X, no to ja nie jestem zbyt szczęśliwym człowiekiem. Robocik w tym momencie jest bardzo nieszczęśliwym robocikiem, idzie na skargę i my dostajemy prędzej czy później karę w postaci ujemnego rankingu, czyli lecimy sobie w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Podsumowując, co potrzebujemy, o czym potrzebujemy, yy, potrzebujemy pamiętać przy stronie. Najważniejsze to jest to, że robimy stronę de facto dla użytkowników, robociki symulują użytkowników, a próba zrobienia strony tylko pod robociki, czyli modelowej strony, jest nazywana przez Google'a over-optimization, czyli nadoptymalizacją, jest karany natychmiastowym, bolesnym banem z wyników wyszukiwań, póki się tego nie zmieni. W każdym razie dziękuję za uwagę. Następny odcinek będzie na temat współczynników oraz czynników, które wpływają na pozycję naszej strony poza naszą stroną, czyli tak naprawdę tym, co jest najciekawsze i najzabawniejsze. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia za dwa tygodnie.